Cześć kochani, witajcie na kanale Mama i Ana w kolejnym pogadankowym odcinku. Tak sobie wymyśliłam, że chciałabym w tym roku opowiadać Wam o wszystkim, co jest związane ze szkołą, a właściwie o wszystkich jakichś uroczystościach, wydarzeniach, które dzieją się w naszej szkole w Anglii. I tak dla wyjaśnienia wszystkim, którzy mnie nie znają, mieszkamy częściowo w Polsce, częściowo w Anglii, natomiast na szkołę zdecydowaliśmy się w Anglii, bo te początkowe lata nauki są dużo fajniejsze niż w Polsce, moim zdaniem. Więc <laughs> przechodzimy do rzeczy. Wrzesień. Ciekawe, kiedy opublikuję ten film. W październiku? W listopadzie? Albo tak jak 99% filmów, które nagrałam, wyląduje nigdy nie zrobiony gdzieś tam w komputerze, w archiwum i tak dalej. <clears throat> Wrzesień. Zaczynamy od rozpoczęcia roku szkolnego. Pajęczyna. Nie ma czegoś takiego... Wiercą. Jestem na zewnątrz, żeby nic nie przeszkadzało, nie wierciło. Jestem w parku i wiercą. Nie wiercą. Wrzesień. Nie ma czegoś takiego jak uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego, tak jak u nas, że dzieci przychodzą tylko na troszkę do szkoły, ubrane w galowe ubrania i tylko, nie wiem, poznają nauczyciela, plan lekcji i coś w tym stylu. Już nie pamiętam, jak to było, bo od wielu lat nie jestem w szkole. Natomiast pierwszego dnia dzieci po prostu normalnie przychodzą do szkoły. U nas to jest na 8:45 w mundurku i pozostają do końca, w naszym przypadku do 15:15. Kiedy zaczynamy szkołę? Aha, jeszcze może tak powiem, że no na początku wiadomo nie ruszają z jakiegoś z kopyta i nie ma jakiejś super nauki od początku. Zwłaszcza, że pierwsze dni nauki w szkole naszej to były wyjątkowo upalne dni jak na Londyn, bo było ponad 30 stopni, a to jest naprawdę nietypowa temperatura jak na to miasto. Więc wejście zawsze jest jakieś łagodne, na początku bardziej zabawy, rysowanie i tak dalej, i później się stopniowo dzieci w to wdrażają. Rozpoczęcie roku szkolnego niekoniecznie jest 1 września. Teoretycznie szkoła zaczyna się na początku września, kończy się pod koniec lipca, ale konkretne daty, o tutaj nie wiercą, ale z kolei wiatr wieje, ale konkretne daty są już, nie, muszę się przenieść, bo nie będziecie mnie słyszeli.
Ale konkretne daty są już uzależnione od szkoły. W naszym przypadku w tym roku klasy od 1 do 5 rozpoczynały rok szkolny chyba 6 września, klasa szósta 7, a zerówka i przedszkole od 11. Kolejnym takim mikrowydarzeniem, które miało miejsce w naszej szkole we wrześniu, była poranna kawa z panią dyrektor. Było to bardzo kameralne spotkanie, bo niewiele osób na nią przyszło. Generalnie to spotkanie było raczej dedykowane do rodziców całkowicie nowych uczniów. Może niekoniecznie rodziców nowych uczniów, tylko nowych rodziców. Bo rozumiecie, może być rodzic zerówiaka, ale ma już dziecko w drugiej albo piątej klasie i wie co i jak. Natomiast no, spotkanie było bardziej dedykowane dla nowych rodziców, chociaż ja postanowiłam, że sobie na nie pójdę. Może czegoś ciekawego się dowiem. Chyba mam super brudny obiektyw. Poczekajcie chwilę. Okej, wydaje mi się, że powinno być lepiej. Natomiast ja chciałam sobie na to spotkanie pójść. Było bardzo miło, sympatycznie, kameralnie, znowu wiatr wieje. Była kawa, herbata, woda, ciasteczka. Na nic się nie skusiłam, bo jakoś nie miałam ochoty. Generalnie na tym spotkaniu najważniejsza rzecz, jaką się dowiedziałam, to to, kto jest panią dyrektor. Tak, Ana jest w szkole, jest już w trzeciej klasie, więc jest trzeci rok w szkole, a ja wciąż nie wiedziałam, kto jest panią dyrektor. Oczywiście kojarzyłam tą panią, bo chociażby codziennie wita dzieci przed szkołą i żegna je przy wychodzeniu ze szkoły, ale nie ona jedna. Więc myślałam, że jest po prostu zwykłą nauczycielką. A więc teraz już wiem, kto jest panią dyrektor. Pani sprawia bardzo sympatyczne wrażenie, nie jest jakąś taką ostoją majestatu, kimś napuszonym, jest po prostu super miła i sympatyczna. A na tym spotkaniu dowiedzieliśmy się, w jakich takich ogólnokrajowych i lokalnych, <laughs> do jakich organizacji należy nasza szkoła, jakieś tam detale na temat szkoły. No i przede wszystkim poznaliśmy wyniki egzaminów z poprzedniego roku, bo wcześniej ich nie znałam. I nasza szkoła wypadła naprawdę świetnie. W skrócie, w podstawówce często są egzaminy. Nie wiem, jak to wygląda w innych szkołach. W naszych szkołach te egzaminy są ukrywane przed dziećmi. Po to, żeby dzieci nie stresować, żeby dzieci napisały rzeczywiście według swoich możliwości, bo tak małe dzieci, które są poddane stresowi, często egzaminy zdają gorzej. Dlatego chyba tylko szóstoklasiści wiedzą, że mają egzamin, a tak pozostałe dzieci to nawet nie wiedzą, że coś się dzieje, nie wiedzą, że egzamin będzie, nie wiedzą, że właśnie uczestniczą w egzaminie. Po prostu mają egzamin i jest ok. Egzamin jest po zerówce. Takie sprawdzenie wiedzy. Nie pamiętam już teraz wyników tych egzaminów, bo jest końcówka września, a to spotkanie było gdzieś w pierwszej połowie września. Natomiast pamiętam, że wszystkie egzaminy ze wszystkich klas wypadły lepiej niż średnia krajowa. Zerówka tam miała około 80 parę procent chyba, albo coś takiego. Bardzo imponujący był wynik egzaminu po pierwszej klasie, bo to było 90 parę procent. 90, to jest naprawdę super. Po drugiej klasie to był najsłabszy wynik, bo to było chyba 58%, a średnia krajowa 57%. My tak w innych egzaminach odstajemy o kilkanaście procent od średniej krajowej, a druga klasa nie popisała się. Ale tak, zauważyłam, bo Ana była w tamtym roku w drugiej klasie, że rzeczywiście nie robi żadnych postępów. W pierwszej klasie widziałam takie postępy, że głowa mi parowała, a w drugiej nie bardzo. Więc cieszę się, że chociaż bardzo lubiłam panią z drugiej klasy, to cieszę się, że znowu mamy tego nauczyciela, który był jej nauczycielem w pierwszej klasie i w poprzednim roku też był nauczycielem pierwszej klasy, której tak świetnie poszło. Dlatego tak bardzo się cieszę, że <laughs> Antonio znowu jest Any nauczycielem. Mam nadzieję, że znowu postępy będą niesamowite. A po trzeciej klasie nie ma egzaminów. I teraz jest albo po czwartej, albo po piątej, nie pamiętam. No tutaj też było tam 70 parę procent. Lepiej niż średnia krajowa, tak znacznie lepiej, ale to był też taki nie aż tak imponujący wynik. I egzaminy po szóstej klasie, które są najważniejsze, bo po szóstej klasie dzieci już idą do innej szkoły. No i tutaj średnia taka tego egzaminu to było chyba 80 parę procent, z czego matma to 90 parę procent. Super! I tak zauważyłam, że ogólnie matematyka w tej szkole dobrze stoi. Chociaż nam mówiono, że Any klasa jest matematyczna i To znaczy, to nie jest profil matematyczny, tylko dzieci wszystkie mają w tej klasie, wszystkie podobno co do jednego mają umysł matematyczny, tak, ja się z tym zgadzam. Moja Ana na pewno ma umysł ścisły. Kiedy miała 3 lata, rozwiązywała zadania matematyczne dla sześciolatków. Teraz <laughs> jest dużo wyżej. No i co, no generalnie z wyników tych egzaminów jestem bardzo zadowolona. No nie jestem zadowolona, że akurat Any klasa tak średnio sobie poradziła, ale ogólnie cała szkoła jest dużo wyżej niż średnia krajowa. Więc cieszę się, że Ana będzie miała solidne podstawy. Tak, rzeczywiście to nie tylko widać w wynikach egzaminów, ale widzę i ile ona już umie, jak na 7-letnie dziecko, to jest wow. To by było na tyle na temat porannej kawy z panią dyrektor. Tam jeszcze pani coś mówiła, ale zupełnie wyleciało mi z głowy. Najważniejsze dla mnie były te wyniki egzaminów, które mi w głowie utkwiły. <coughs> Potem były jeszcze takie indywidualne, klasowe spotkania z nauczycielami w celu poznania nowych nauczycieli. U nas akurat tych nauczycieli jakoś specjalnie nie trzeba było poznawać, no bo rzeczywiście asystent jest nowy, ale główny nauczyciel jest ten sam, którego dzieci miały w pierwszej klasie. I wszystkie, dosłownie wszystkie dzieci są z tego powodu zadowolone. Rozmawiałam chyba ze wszystkimi rodzicami, albo prawie wszystkimi, i wszyscy mówią, że i dzieci, i oni są zadowoleni, że Antonio znowu będzie ich nauczycielem. Ja też się bardzo cieszę. Co było na spotkaniu z nauczycielami klasy trzeciej, bo Ana teraz poszła do klasy trzeciej. A tak, bo nie wspomniałam, wspominałam o tym w innych filmach, ale jeżeli jesteście tu nowi, to w Anglii idzie się do szkoły o 2 lata wcześniej, czyli Ana, która ma 7 lat, jest już w trzeciej klasie szkoły podstawowej. I co było na spotkaniu z nauczycielami klasy trzeciej? Nie wiem, bo byłam wtedy w Polsce. <laughs> Ale podobno nic ważnego, tak jak się dowiadywałam. No i dzisiaj jest końcówka września i ostatnie takie wydarzenie, czyli ten dzień bez mundurka, kiedy dzieci przychodzą w dżinsach i płacą 1 funta na jakieś cele. Nie pamiętam na jakie. Anunia, pokaż się, jak ty jesteś dzisiaj ubrana do szkoły. Dzisiaj mamy dzień bez mundurka, dzień w dżinsach. Anusia ma dżinsy, swoje ulubione, z kwiatuszkami, z C&A chyba.
Kraina lodu.
Tak, i kraina lodu. Na butach też kraina lodu. Normalnie jak jest taki dzień, że tylko dżinsy, to buty i góra mają być szkolne, ale podobno dzisiaj można się całkowicie ubrać jak się chce, więc są dżinsy i niebiesko. A Anielcia dzisiaj ma spodenki dżinsowe, tak? I masz jednego funta? W kieszonce? <laughs> Super.
Nie wypadł.
Nie wypadł jeszcze? To był w ogóle pierwszy raz Anielki w dżinsach. Nigdy wcześniej dżinsów nie nosiła, bo były dla niej zbyt sztywne i twarde. Czuła się w nich niekomfortowo. A dzisiaj zgodziła się założyć. Nawet chętnie. Pewnie dlatego, że wiedziała, że wszystkie dzieci będą w dżinsach. I to tyle. Nie będę się rozgadywała. Nie będę gadała przez godzinę, żeby się później zastanawiać, jak poucinać to, co mówiłam, żeby nie wyszedł godzinny film, tylko 10-15 minutowy, bo zawsze tak ze mną jest. Jak zaczynam mówić do kamerki, to mówię, mówię, mówię i skończyć nie mogę. Tym razem widzę na moim czasie, że jest całkiem przyzwoity. Nie będzie dużo cięć. Chciałabym to przyciąć do 10 minut. Ciekawe, czy się uda. I tyle. Do zobaczenia prawdopodobnie w październiku. Mam nadzieję, że zmontuję ten film w przyzwoitym czasie. Mam nadzieję, że październikowy też nagram, bo niestety znowu mi się zaczęło choróbsko. W poprzednim roku zaczęłam chorować chyba pod koniec października albo w listopadzie, już nie pamiętam, i wyleczyłam się dopiero w lecie, a teraz zaczęłam już we wrześniu. <laughs> Więc mam nadzieję, że to tylko był taki początek z przytupem, a później będzie lepiej, że moja odporność już trochę, chociaż trochę ruszyła po tym covidzie, bo w poprzednim roku była tragedia i 2 lata temu też była tragedia. Dobra, przestań gadać, przestań gadać, bo znowu będzie godzinny film. Żegnam się z Wami, zapraszam Was, nie wiem kiedy, jak znowu uda mi się coś nagrać, a przede wszystkim zmontować, bo nagrywam często, ale nigdy mi się nie chce zmontować, więc pa!